Witajcie, drogie duszyczki. Właśnie jak zaczęłam do Was mówić, to zgasła świeczka. Dobrze, zostawmy już tak widocznie, tak miało być. Kochani, zrobimy sobie teraz czytanie, o czym on, ona Ci nie mówi, a powinieneś, powinnaś wiedzieć. Moi drodzy, mamy do wyboru trzy grupy. Grupę numer jeden, grupę numer dwa, grupę numer trzy. Ja przypomnę, że mamy teraz walentynkową promocję na czytania prywatne. Informacja jest na moim profilu. Jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam do kontaktu na katamazare małpa gmail kropka com. A jeśli zechcecie mnie wesprzeć energetyczną kawką, to w opisie filmu dodam link. Moi kochani, przechodzimy sobie do czytania. Wybierzcie sobie jedną z grup i ja zapraszam teraz do czytania grupy numer jeden. Dobrze, że mam tutaj drugą i trzecią świeczkę zapaloną, których nie widać może, nie wiem, ale są. Więc mamy jak oczyszczać karty, energię kart. O czym on, ona ci nie mówi, a powinnaś, powinieneś wiedzieć. Nie mówi ci ta osoba o tym, jak bardzo jest w tobie zakochana, zakochany. Nie mówi ci o tym, że z przyjemnością, nie mówi ci o tym, z jaką ogromną, z jakim ogromnym zaangażowaniem yy, patrzy na wasz rozwijający się związek lub na to, jak, yy, jak on właśnie wygląda. On postrzega, lub ona, ta osoba, może będę mówić ta osoba, <clears throat> postrzega wasz, wasz związek, waszą relację jako coś bardzo wartościowego, jako priorytet w swoim życiu.
Ta osoba uważa, że odmieniliście, odmieniłaś, odmieniłeś życie tej osoby kompletnie, że wejście w relację z wami to był taki zwrot o sto osiemdziesiąt stopni w jego, w jej życiu, że wy wpłynęliście na to, jak w ogóle on postrzega, czy ona świat, swoje życie. Bez was nie było takiego poczucia sensu, celu, budowania czegoś. Nie było takie, takiej motywacji do rozwoju samego siebie, że ta wasza relacja, która albo się dopiero zaczyna, albo już trwa, bo tutaj obojętnie, wy, wy sobie to dopasujcie do siebie, ale ta relacja, to uczucie do was napędza do, do właśnie rozwoju samego siebie, czyli <clears throat> do uczenia się nowych rzeczy, do nowych umiejętności, do tego, żeby właśnie rozwijać się też na polu zawodowym, żeby zapewnić tej relacji nie tylko te wszystkie uczucia, które ma, ale również no właśnie jakieś dobra materialne. I jest tutaj dużo takiej pasji, namiętności, dużo myśli o was ta osoba, bardzo dużo i bardzo często. Jesteście pierwszą osobą, o której pomyśli po przebudzeniu się i ostatnią osobą, którą ma przed oczyma, gdy kładzie się spać. Te myśli o was towarzyszą właśnie cały czas, cokolwiek robi, robi z myślą o waszej relacji, o waszym związku. To jest takie pełne oddanie, ale też właśnie z, z rozwojem osobistym. Bardzo duże zaangażowanie w tą relację. To jest postawienie na, <clears throat> na jedną kartę. To jest, tutaj mi się pokazuje coś takiego, czysta gra. Czyli ta osoba gra czysto, można powiedzieć, czyli ma czyste intencje wobec was. Dokonała wyboru i ten wybór jest na poważnie. Ta osoba traktuje bardzo poważnie Waszą relację.
To jest takie wypatrywanie, właśnie patrzenie w przyszłość, wypatrywanie tego, co może nadejść, ale nie takie bierne wypatrywanie, tylko właśnie aktywne działanie z jednoczesną właśnie myślą, jak to może się dalej potoczyć, jakie cele będziecie mieć wspólne do osiągnięcia, jaką drogę, drogą będziecie razem podążać. Dużo wkłada ta osoba też takiej <clears throat> swojej inwencji. O tym myśli, że albo dużo już wkłada, albo chce, ma taki zamiar i będzie to robić. Dużo takiej inwencji, żeby właśnie y, tą relacją wami opiekować się, żeby tak cały czas podgrzewać atmosferę, żeby było miło, przyjemnie. <clears throat> Ta osoba ma na celu wasze dobro, wasze dobre, dobre samopoczucie. Ona cieszy się razem z wami, waszymi sukcesami. Ona przeżywa wasze jakieś rozterki, jeśli o nich wie oczywiście. I ogólnie mówiąc, no po prostu jest tu piękne, czyste, szczere uczucie. I taka właśnie motywacja do, do działania, do rozwoju tego waszego związku, waszej relacji, do napędzania wszystkiego, żeby to wszystko szło do przodu, żebyście razem jak najwięcej <clears throat> z tej relacji mieli obo-, obopólnej korzyści po prostu, przyjemności, radości, takiego bycia razem, w byciu razem. To jest takie zanurzenie się, zupełne właśnie zanurzenie się w tej relacji. Tak. To wszystko, moi kochani. Ślicznie Wam dziękuję i zapraszam grupę numer dwa. O czym on, ona myśli, ale ci nie mówi, czyli co powinieneś, powinnaś wiedzieć, o czym ci nie mówi. O czym dla grupy numer dwa, o czym ci nie mówi, a powinnaś, powinieneś wiedzieć.
No tutaj hmm, powiedziałabym dość mało optymistyczny ten rozkład, bo ta osoba, tli się w głowie tej osoby jakiś pomysł i to jest pomysł, który ta osoba będzie chciała realizować sama. Ta osoba skupia się bardzo na sobie, nie na relacji, na tworzeniu swojej, kreowaniu swojej rzeczywistości. Może tutaj, może, ale nie musi, tutaj jakieś sztuczki stosować. Sztuczki w sensie takim, że nie wiem, jakieś może jakaś nieszczerość, jakieś manipulacje mogą tutaj występować. Ta osoba wszystkie narzędzia dostępne jej, takie socjotechniczne narzędzia, jest w stanie stosować, żeby osiągnąć swój cel. Jeżeli celem jest w jakiś sposób zmanipulowanie Was, to, no to nad tym myśli i pracuje. Jeśli celem jest tak zmanipulowanie <clears throat> sytuacją, żebyście to Wy odeszli z tego związku, a żeby zrobić to w czystych rękawiczkach, w białych rękawiczkach, no to tak może się tutaj wydarzyć. Ta osoba <clears throat> myśli po prostu o byciu samemu ze sobą. Ono, ta osoba po prostu jakby widzi Was, jak opuszczacie jej życie, czy jego życie. Tak jakby chciała właśnie zacząć zupełnie coś nowego, odwrócić się w zupełnie inną stronę, w innym kierunku. No jest bardzo skupiona na pewno na sobie, na, na takim wygodnym dla siebie życiu. Na tym, żeby sobie właśnie, jeżeli tutaj wasza sytuacja, bo tutaj właśnie takie dwie sytuacje mi się pokazują. Jedna to taka, że ta osoba myśli o tym, że chce zostać sama, a druga sytuacja, no to jest taka, że ta osoba myśli, jak was zmanipulować, żeby osiągnąć swój cel, swoje cele. Myśli tutaj o zaspokajaniu swoich potrzeb.
Nie waszych. Tutaj nie ma jakiejś troski o, o wasze emocje, o wasze samopoczucie, o to, jak wy w ogóle w tej relacji się czujecie, co czujecie, co u was w ogóle. Nie ma tutaj, nie, nie, nie widzę tutaj żadnego w ogóle takiego zainteresowania, co u was, co z wami. Jest tylko skupienie na swoich myślach, na swoim jakimś właśnie nowym pomyśle, który się urodził w głowie tej osoby i ta osoba już go wdraża. Zaczyna wdrażać jakiś swój plan. No w każdym razie działa w tym kierunku. Już gdzieś tam sobie jakiś tam swój plan właśnie uknuła ta osoba i no i, no i tyle, moi kochani. Ja tutaj y, widzę po waszej stronie taką samotność, smutek w tej relacji, bo tu mi się pokazujecie jako osoby, bo to jest pytanie o to, co on, ona myśli, ale ci nie mówi, tak? Co powinnaś, powinieneś wiedzieć. Natomiast tu mi się pokazuje właśnie wasza energia. Taka jak, jakby tarot chciał, jakby to karta chciała podpowiedzieć, żebyście wy poszli w inną stronę, bo tutaj jest energia braku dla was. Tu nie ma równowagi. Jakbyście wy mieli się skupić na czymś innym, na sobie, na własnym dobrostanie, nie na tej relacji, bo no bo ta relacja <clears throat> nie da wam poczucia spełnienia emocjonalnego. Tu jest poczucie braku. Tyle, moi kochani, w tym rozkładzie. Pozdrawiam Was cieplutko. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję i do następnego razu. I teraz przejdźmy sobie do pytania numer trzy, przepraszam, do grupy numer trzy. Co powinnaś, powinieneś wiedzieć, a ta osoba, o której myślisz, ci nie mówi. Dla grupy numer trzy. Czego ci nie mówi, a powinnaś, powinieneś wiedzieć.
Ta osoba jest <clears throat> po jakichś przejściach. Przeżyła jakiś bardzo trudny okres w swoim życiu. Być może brakowało tej osobie wcześniej asertywności. Być może kiedyś brała zbyt dużo na siebie, dźwigała jakiś ogromny bagaż, przechodziła jakąś trudną drogę. Tylko że to na tą osobę wpłynęło w ten sposób, że wynikiem właśnie tych, tych przejść to jest taki wniosek, to teraz ja będę górą, to teraz ja będę pociągać za sznurki, to teraz ja będę manipulować, to teraz ja, no to teraz ja. Takie postawienie na ego. Ta osoba może cię chcieć yy, oczarować w jakiś sposób, ale chce cię zdominować. To jest taki, yy, taki yy, zwrot, taka transformacja w życiu tej osoby. Albo zachodzi w tej chwili, albo już zaszła, że z takiego właśnie, z ofiary staje się oprawcą, o tak, ale to jest takie przesadzone, tylko żeby wam to zobrazować, jak ja to widzę, że po prostu kiedyś ta osoba być może w jakiejś innej relacji, czy w jakiejś sytuacji, no bo nie widzę tutaj, żeby to było w relacji z wami, ale oczywiście wy będziecie najlepiej wiedzieć, że ta osoba w jakiejś sytuacji czy relacji czuła się ofiarą, być może nie potrafiła zawalczyć o swoje i to tą osobę tak bardzo, to, to jest taka osoba, która ma niskie poczucie własnej wartości i tą osobę to tak, mówiąc kolokwialnie, przeciorało, bardzo to przeżyła. I teraz tak jakby chciała jakiegoś odwetu ta osoba, nagle tutaj różnych <clears throat> sztuczek może chwytać się, żeby, żeby odwrócić rolę. Bardzo skupia się teraz na własnym ego. Być może na własnym wyglądzie. No, jest tu ogromne skupienie na sobie. Ta osoba to przepracuje w pewien sposób, I stanie się rzeczywiście silną osobą z poczuciem własnej wartości, ale to będzie proces. Tylko że to i tak będzie na tej zasadzie, że ta osoba będzie czuła się, no ta osoba już, to nie będzie tak, że ona gdzieś tam na równi, tak, będzie chciała być w jakimś związku, relacji. Ta osoba już raczej z tego tronu króla różdżek nie będzie chciała zejść. Będzie na każdym kroku pokazywać siłę, dominację i taką kontrolę nad sytuacją. To doświadczenie właśnie tak mocno tutaj się odbiło na tej osobie, że ona już nie będzie chciała nigdy wrócić do, przynajmniej na chwilę obecną jest takie tutaj odczucie z kart, że nie będzie chciała wrócić do, nawet do tego właśnie, nie będzie chciała dojść do tego równego poziomu na razie, bo nie wiem, jak później tutaj sytuacja i energia się zmieni. Natomiast na razie, na chwilę obecną, ta osoba ma w planie wyjście z tego i wyjdzie z tego, z, z tego takiego manipulatorstwa. Natomiast czy wyjdzie z dominacji, tego na razie tutaj nie widać, moi drodzy. No po prostu broniąc siebie, takie ma ta osoba poczucie, broniąc siebie, będzie starała się cały czas sytuację kontrolować. To tyle, moi drodzy. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego. Ściskam do następnego razu. Z empatią KATAMAZARE.